Tutaj widać, że właśnie nadlatują kolejna grupa gołębi. Był cień na dachu. Teraz zobaczymy je tutaj.
Fajnie, że mamy taki dokument. Możecie zobaczyć, jak gołąbki fajnie na W G Roztocze wchodziły. Zobaczcie, dach jest wysprzątany.
Radości i pierwsze dorosłe młodości zespół i pierwsze koncertowy tygodniowy ogień i strój bardzo Mamy takie wspomnienia na kierowany wspomnienia
Czyli pierwsza grupka tych gołębi w dwie minutki. Super. Gratulacje dla wszystkich.
Odpowiadał za
Pozdrawiamy z W G Roztocze. Helena i Adam Braszko.
Już gołębie kończą oblot. Ostatnie zasiadają sobie na daszku. Pięknie. Oblot, zaznaczam, że to oblot poranny. Te obloty są pomiędzy lotami. Jesteśmy po pierwszym locie. Czekamy na drugi. Dzisiaj pogody nie ma ładnej, ale gołąbki fajnie się latały. Zresztą pokażę Wam wcześniejsze filmiki, które nagrałam. Pieski nasze pilnują. Polecamy takie pieski. Pięknie. Ten tak ćwiczą mistrzowskie gołębie. <laughs> Pozdrawiamy wszystkich uczestników. I nie tylko. Poleciały. Kolejny oblot poranny. Gołębniki już są puste. Może mi się uda ich tu nagrać, ale one, zobaczcie, odleciały dziś.
Gołębie są na oblocie. Tu mogę pokazać, jak wyglądają gołębniczki. Jest cisza, spokój. Wszystkie woliery są puste. Mogę spróbować nagrać, jak gołąbki przychodzą.
Powrót gołębi z oblotu.
Mam nadzieję, że fajnie nam się tu pokażą. O tak, gołąbki powracają z oblotu. Jeden, drugi, tu są wszystkie. Znajduję się na końcu gołębników. Gołąbki są na oblocie. Przy wolierach, na dachu nie ma nikogo. Już się zbliżają. Nagram Państwu, jak wygląda gołębnik, w którym e, od pierwszego lotu nie jest sprzątany, nie straszymy gołębi. Będziemy dopiero sprzątać na pierwszy lot. Gołębie dużo przebywają na wolierach, mają e, dużo powietrza. Mamy wysoko wolierki. E, tak samo gołębnik jest wysoko usytuowany. A tutaj e, mogę pokazać, jak wygląda w czasie, gdy gołębniki żyją swoim życiem.
Nie ma potrzeby częstszego sprzątania. Um, nie stresujemy gołąbków. Przejdę teraz do drugiego. A jeszcze chciałam powiedzieć, że jeżeli o tutaj właśnie nie ma karmnika, jeżeli coś tam się nakupkają, no to gołębniczek, ten karmniczek jest umyty. Pozdrawiamy wszystkich uczestników, jak i nowych, którzy nas obserwują. U nas na W G Roztocze jest pełnia luzu, spokoju. Pogoda dzisiaj nie jest ładna, więc lot trudno by powiedzieć, czy by był udany. Jak gołębie powrócą, wołamy ich i odpoczywają sobie. O, już chyba są. Gdzieś tu, o, proszę bardzo. Zaraz będę pewnie zasiadać na dach. O, super rasko. Pięknie zasiadają. Nie chcę wychodzić bardzo, żeby ich nie... No i rozmowy już są. Proszę bardzo, zjeżdżają się ze wszystkich stron. Polatały. Pochmurna pogoda, ale też sobie fajnie dzisiaj latają. <laughs> Ja już stanęłam, to już nie chcą. Z tyłu gołębnika właśnie wygląda to tak. Mamy wykoszone już zboża. O, przychodzą cały czas. Życzymy wszystkim udanych lotów, gołębi młodych, no i sukcesów na W G Roztocze. Taka Dzisiaj pogoda. A jeszcze trzeci gołębnik pokażę. Tak jak mówiłam, gołębniki są sprzątane tylko przed każdym lotem. Ale gołąbki nasze są nauczone porządku. Siedzą dużo na wolierkach. Tak jak mówiłam już wcześniej.